Niektórzy strzelcy mają nadzieję, że pójdziemy do wsi, a ochotę, by pójść do wsi Terebiń, każdy ma wielką. Tam to i jedzenie jak nigdzie indziej, i tytoniu ile chcesz, no i dziewczęta wszystkie ładne i nie w takich długich i szerokich spódnicach jak w innych wsiach. Oprócz tego z poczuciem humoru i na dodatek takie przystępne. Autor kroniki sotni UPA Wowky przytacza wiele podobnych przykładów na to, że upowcy w Terebiniu czuli się dobrze. W pobliskim lesie kwaterowali bardzo często. Owszem, do wsi zajeżdżały oddziały Armii Czerwonej z racji przechodzącej nieopodal szosy Hrubieszów-Zamość, ale tu zawsze mogli liczyć na wsparcie, na pomoc, na ciepły posiłek, na nocleg. 11 października 1945 roku jeden z pododdziałów Kurenia Wowky spalił Terebiń. Kilkaset domostw poszło z dymem. Po to, by nie dostały się w ręce polskie. Wszystkie domy po Ukraińcach wysiedlonych za Bug musiały spłonąć.